Zgodnie z paragrafem trzydzieści cztery ustęp drugi Statutu Miasta Krakowa do projektu uchwały według druku numer dwadzieścia jeden pięćdziesiąt siedem. Minął termin zgłaszania autopoprawek, a termin zgłaszania poprawek wyznaczam do czasu zakończenia dyskusji nad projektem. Przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Mistrzejowice księdza, księdza Kazimierza Jancarza. Projekt prezydenta Miasta Krakowa, druk numer dwadzieścia jeden pięćdziesiąt siedem w trybie jednego czytania referuje pani dyrektor Bożena Kaczmarska-Michniak.
Panie Przewodniczący, Pani Prezydent, Wysoka Rado. Kolejny projekt obejmuje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego obszaru Mistrzejowice księdza Kazimierza Jancarza. Powierzchnia tego planu to siedemdziesiąt... Aha, pragnę przypomnieć, że przygotowana analiza jest odpowiedzią na Państwa uchwałę w sprawie ustalenia kierunków działania dla Prezydenta Miasta Krakowa dotyczących przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla części dzielnicy piętnastej Mistrzejowice. Projekt, który Państwu przedstawiamy, obejmuje powierzchnię siedemdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych hektara i obejmuje teren zlokalizowany pomiędzy ulicami Obrońców Warszawy, księdza Kazimierza Jancarza, księdza Mikołaja Kuczkowskiego, granicą obowiązującego miejscowego planu zagospodarowania obszaru Sudoł Dominikańskim oraz Fortem Batowice. Do głównych celów planu należą zabezpieczenie ładu przestrzennego osiedli, ochrona i kształtowania sieci przestrzeni publicznych ze szczególnym uwzględnieniem terenów zieleni wewnątrzosiedlowej, wprowadzenie prawidłowej polityki parkingowej, zabezpieczenie funkcjonowania fortu jako miejsca o znaczeniu lokalnego centrum historyczno-kulturowego, ochrona terenów zieleni urządzonej o wysokich walorach przyrodniczych towarzyszącej potokowi Sudoł i fortowi Batowice oraz plant mistrzejowickich.
sześćset jeden pięćset siedemdziesiąt trzy zero osiemdziesiąt osiem. sześćset jeden, dobrze. Klimek Stanisław.
I w końcu wykluczenie z zabudowy zinwentaryzowanych osuwisk oraz wyznaczenie obszarów zagrożonych występowaniem ruchów masowych, których ewentualne zagospodarowanie musi przewidywać, musi prowadzić przeciwdziałania procesów geodynamicznych. Sporządzona analiza uwarunkowań planistycznych dla obszaru Mistrzejowice księdza Kazimierza Jancarza wykazała zasadność przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego oraz zgodność przewidywanych rozwiązań planu z ustaleniami studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta Krakowa zmienionych uchwałą Rady Miasta Krakowa z dziewiątego lipca dwa tysiące czternastego roku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tej sprawie? Bardzo proszę, pani Barbara Nowak.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja chciałam zapytać Panią Dyrektor, kto ma wieczyste użytkowanie terenu, który jest przewidziany pod budowę marketu? To jest pierwsza sprawa. A kolejne to takie, czy została już tam może udzielona W Z K? Jeżeli nie, to o jasną odpowiedź proszę, ale również proszę o odpowiedź o to, kto wystąpił o W Z K w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące czternastego na tym terenie z informacją, że chodzi o obiekt handlu, gastronomii, usług i hotelu. Bardzo proszę o odpowiedzi na to pytanie.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pani prezydent. Pani prezydent, bardzo proszę. Nie ten, nie ten tryb i nie to.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja zanim odpowiem, to chciałam doprecyzować pytanie Pani Radnej. Czy to chodzi o y, teren pętli? Aha, Mistrzejowice, teren pętli, bo y, oczywiście y, ta, o tym, że y, ma być prowadzona tam inwestycja w przyszłości, y, wiemy tylko i wyłącznie z decyzji, która, y, decyzji o warunkach zabudowy, która została złożona. Natomiast jest to tak wstępny etap, że na pewno nie jesteśmy w stanie nawet powiedzieć, co na tym terenie faktycznie ma powstanie i czy na pewno powstanie. Po pierwsze dlatego, że jeszcze nie zostały wykonane analizy urbanistyczno-architektoniczne dla tej decyzji o warunkach zabudowy. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, nawet nie wiemy, najprawdopodobniej zostanie ten etap prac wstrzymany z decyzją o warunkach zabudowy, ponieważ w momencie przystąpienia do planu zagospodarowania przestrzennego mamy możliwość wstrzymania prac nad decyzją o warunkach zabudowy, jeśli one nie są zgodne z tym, co plan zakłada. A w tym momencie nie, nie możemy tego określić, jest zbyt wczesna jakby pora, ponieważ do planu dopiero przystąpiliśmy. Z tego co wiem, warunki zabudowy, o warunki zabudowy zostało złożone około dwa miesiące temu, a dzisiaj przystępujemy, jeśli Państwo radni uchwalą to przystąpienie do planu, co oznacza, że ustawodawca umożliwił nam wstrzymanie decyzji o warunkach na dziewięć miesięcy od momentu złożenia, czyli tak naprawdę tę, tę, tą decyzję możemy wstrzymać na dziewięć miesięcy i nie wydawać jej, aż do czasu, dopóty nie sprawdzimy, czy jest ona zgodna z założeniami, które zostaną przyjęte w planie miejscowym.
Bardzo proszę, pani Barbara Nowak jeszcze.
Pani prezydent, proszę się nie dziwić temu pytaniu, ponieważ informacja o tym, że może powstać na terenie właśnie pętli autobusowej market, wzburzyła bardzo mieszkańców tego terenu. Bardzo wzburzyła. Tym bardziej, że jeżeli chodzi o okolice, to mamy co najmniej siedem dużych marketów i pomysł w ogóle taki, który powstał, no, burzy po prostu ludzi, którzy uważają, że jest to zagrożeniem dla bardzo wielu stref, w tym i usługowej, ponieważ obok mamy bardzo dobrze działający plac, z którego mieszkańcy korzystają, tanio, świeżo. No, nikt nie ma ochoty na kolejny, na kolejny market, więc bardzo proszę się temu pytaniu nie dziwić. Natomiast dla nas jest bardzo istotna sprawa taka, czy faktycznie jest możliwość powstania tam marketu, czy też możemy na przykład dzisiaj wykluczyć, czy ewentualnie na którym etapie mogę reagować w ten sposób, żeby wykluczyć ten pomysł.
Dziękuję bardzo. Proszę o odpowiedź panią prezydent.
Szanowni Państwo, oczywiście dzisiaj jest za wczesny etap, żeby powiedzieć, czy może powstać tam market, czy nie, bo nawet jego wielkości nie znamy. Jeśli on nie przekracza dwóch tysięcy metrów, to teoretycznie może powstać jako usługa. Natomiast ja tą sprawę doskonale znam, bo miałam spotkanie z mieszkańcami, wyjaśniłam im, w jaki sposób będą prace planistyczne prowadzone, że przede wszystkim będzie opracowana koncepcja miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, dlatego ten temat tak szybko również podejmujemy, między innymi właśnie dlatego. A co za tym idzie, jak już będzie koncepcja opracowana, spotkamy się z mieszkańcami, wtedy również wspólnie będziemy decydować o, o tym, jak będzie, jaki sposób zagospodarowania jest najwłaściwszy dla tego obszaru. Mieszkańcy nie wykluczają oczywiście usług na tym terenie, nie wykluczają również obsługi komunikacyjnej. Owszem, podnoszą fakt, iż jest nadmiar usług handlu w tym obszarze i one są niepotrzebne. Jeśli tak, jeśli plan wykaże, analizy wprowadzone w planie wykażą, że faktycznie tak jest, to oczywiście będzie to temat, który będziemy dyskutować dalej z wnioskodawcami W Z-ki, czy faktycznie to jest sens budować w tym miejscu taki teren. Dzisiaj, znaczy taką funkcję. Dzisiaj jest za wcześnie na to, żeby o tym dyskutować. Dzisiaj musimy podjąć plan, żebyśmy szybko mogli zareagować i wstrzymać decyzję o warunkach zabudowy. Dziękuję.
Dziękuję pani prezydent. Czy ktoś jeszcze z państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zgodnie z paragrafem trzydzieści sześć ustęp pierwszy punkt szósty Statutu Miasta Krakowa zamykam dyskusję, która oznacza zakończenie czytania projektu. Głosowanie w bloku głosowań.